Cześć, witajcie w odcinku specjalnym, pora zimowa oraz gość specjalny, pan Szymon, jest przedstawicielem Panasonic Polska, więc cześć, witaj na dzisiejszym montażu.
Cześć Dawid, dziękuję za zaproszenie.
Zobaczymy, super właśnie, dzięki również że za przyjazd, także mamy okazję porozmawiać razem właśnie z przedstawicielem firmy Panasonic. Wiele osób pyta nas, dlaczego właśnie montujemy pompę Panasonic i właśnie na niej się skupiamy, więc mamy tą możliwość porozmawiać właśnie dlaczego ta pompa ciepła jest taka wyjątkowa.
E, słuchaj, no generalnie jeżeli chodzi o pompy ciepła Panasonic, wydaje mi się przynajmniej, że te argumenty, które trafiają najbardziej do, do klientów, to jest przede wszystkim jej wydajność grzewcza, e, no i ekonomia pracy, czyli innymi słowy te pompy dają ciepło i do tego dają tanie ciepło, czyli ta, to zużycie energii jest relatywnie niskie w porównaniu.
Mhm. To właśnie C O P, to prawda, i S C O P, czyli te sezonowe.
Mhm. Sezonowo, dokładnie. Dokładnie. Słuchaj, mamy scenerię e, piękną zimową. Wiesz, że mm, pompa ciepła wraz ze spadkiem temperatury zewnętrznej traci troszeczkę na wydajności. No jeżeli chodzi o nasze pompy ciepła, tak naprawdę mamy dwa modele High Performance i, i pompy ciepła typu tcap i one w, również w zimie zachowują wysoką wydajność, więc to jest coś, co dla inwestora jest stosunkowo ważne, bo o ile mówi się, że trend klimatyczny e, powoduje to, że temperatury zewnętrzne rosną i jest coraz cieplej, no to może się trafić taka zima jak wtedy i nie chcemy tak naprawdę, żeby w takim momencie zabrakło nam tego, tego domowego ciepła.
Coraz cieplej, tak. Tak, po pierwsze mocy samej grzewczej, plus mocy grzewczej pompy, plus grzałki.
Mhm. Tak jest, no i słuchaj, no tak naprawdę ilość godzin pracy grzałki, e, im ona większa, tym tak naprawdę to, to, to zużycie energii też większe, więc tutaj no jeżeli będzie ciepło i w dodatku tanio, no to tak naprawdę rozwiązanie idealne.
Mhm, jasne. Co ze sterownikiem?
Fajnie, cieszę się, że, że pytasz, że, bo tak naprawdę sterownik stanowi bardzo, bardzo istotny dodatek tutaj do, do całościowo, całościowo do tej pompy.
No to jest właśnie te menu, gdzie klienci używają tego przecież na co dzień.
Tak jest, tak jest. On jest, słuchaj, słuchaj, on jest bardzo intuicyjny, więc osoba nietechniczna jest w stanie przyswoić go, oczywiście przy jakiejś tam drobnej pomocy instalatora, no tak naprawdę w pięć, dziesięć, piętnaście minut. Oczywiście to też polega, gdzieś tam bazujemy na doświadczeniu, ale no szybko można się tego sterownika nauczyć i tak naprawdę skomplikowany system, skomplikowane algorytmy przestaną stanowić jakieś wyzwanie też dla użytkownika, żeby, żeby to wszystko opanować.
Jasne. Szymonie, z racji tego, że jesteśmy właśnie na montażu, to chodźmy, zobaczmy, co się dzieje w środku. Zobaczymy, może nam podpowiesz właśnie, co zrobić lepiej.
No jasne, przeanalizujemy. Ten obiekt wygląda na spore zapotrzebowanie, także będzie ciekawie, myślę.
Będąc w kotłowni, razem z przedstawicielem Panasonic, panem Szymonem, możemy porozmawiać na temat awaryjności. Właśnie jak to widzisz z twojego punktu widzenia?
E, słuchaj, jeżeli chodzi o statystyki, to oficjalnie nie mogę mówić, jak to, jak to wygląda. Myślę, że to ty bardziej mógłbyś się tutaj podzielić swoim doświadczeniem, jak to wygląda, no bo tych pomp już troszeczkę masz na swoim koncie. Czy są jakieś problemy? Bo ja mogę tutaj wychwalać swój produkt, ale wydaje mi się, że, że to ty będziesz chyba tą osobą wiarygodniejszą.
Okej, więc z mojego punktu widzenia te problemy, jakie się pojawiały ewentualne, to były na początku przy uruchomieniu.
Mhm.
Jeżeli później instalacja była dobrze zrobiona, no to już nie pojawiały mi się jakieś tam większe awarie. Zaszronienie, czasami przepływ, jakiś brud dostanie się z instalacji.
Mhm. Tak, to co mówisz, to jest właśnie bardzo ciekawe, yy, bo to mylnie czasami jest odbierane przez użytkowników jako uszkodzenie urządzenia. Nie, nie jest to uszkodzenie urządzenia, to po prostu jest jakaś tam na przykład przepływ.
Mówisz o przepływie.
No on może wynikać z czego?
Tak.
Z zabrudzonego filtru, tak?
Mhm.
Czyli gdzieś tam jest modernizacja z instalacji, dostały się zanieczyszczenia na filtry i one spowodowało, spowodowały e, zablokowanie tego przepływu. To jest coś normalnego tak naprawdę.
Mhm.
E, I nie należy to rozpatrywać jako uszkodzenie urządzenia.
No tak. No i dlatego też warto w tym momencie wspomnieć o separatorze zanieczyszczeń, który też warto właśnie stosować i który Panasonic zaleca.
Jasne. Jasne. To słuchaj, to jak najbardziej jest y, dobra praktyka instalatorska. E, taki separator, czy nowa instalacja, czy, czy stara, tak naprawdę tworzy nam dodatkowe zabezpieczenie. To jest tak jak ja to lubię porównywać do odpowietrzników automatycznych. Im więcej ich damy, no tym lepiej będzie odpowietrzona nasza instalacja. Czy to jest błąd instalatorski? Nie. No też nie należy przesadzać w drugą stronę, ale wydaje mi się, że byłoby to rozsądne, aby te separatory stosować.
Super. W tym momencie możemy wspomnieć o właśnie tym sterowniku oraz jego prostocie.
Mhm.
Faktycznie sterownik jest bardzo intuicyjny, łatwo się nim steruje, nie ma problemów. Ja spotykam się z użytkownikami właśnie po roku, po dwóch latach i oni stwierdzają, że oni zapomnieli, że w ogóle mają pompę.
Mhm. No słuchaj, ja się z tym stwierdzeniem też zgodzę. Tak naprawdę wszystko rozchodzi się o komfort cieplny. Jeżeli u mnie w domu jest ciepło, to tak naprawdę większość użytkowników po roku przestaje przychodzić do pompy, ewentualnie rozliczyć ją e, za energię elektryczną, ale jeżeli jest mi ciepło, to nie kombinuję z nastawami e, i to niejako jest dobra praktyka, uważam.
Mhm.
Natomiast troszeczkę czasu trzeba poświęcić, żeby tą krzywą sobie dostosować.
Będąc razem z panem Szymonem na instalacji, możemy zadać też jeszcze jedno pytanie właśnie odnośnie przeglądu serwisowego. Co tam sprawdzamy, na czym to polega?
Mhm.
E, wiesz co, kompletna instrukcja, co należy sprawdzać, jak należy sprawdzać, znajduje się na platformie Panasonic ProCloud. Każdy akredytowany instalator zna tą stronę internetową i tam znajdzie formularz, gdzie zgodnie z poszczególnymi krokami e, wypełnia swoje zadania. Między innymi sprawdza przepływ, e, sprawdza napięcie międzyfazowe, czy połączenia elektryczne są wykonane dalej prawidłowo, czy nic się tutaj nie zmieniło.
Mhm. Okej.
Naturalnie też stan, stan układu termodynamicznego, a więc jego wydajność, czy na przykład nie znaleźliśmy jakiegoś wycieku, czy wymiennik zewnętrzny nie uległ, nazwijmy to, zbrudzeniu, czy, czy nie wymaga czyszczenia.
Okej.
To są takie, myślę, najczęstsze elementy, które się wykonuje podczas serwisu.
Jasne, dzięki. Wie, je, wiecie co, jeżeli macie pytania, możecie je zadawać, przekażemy je do pana Szymona, więc razem będziemy mogli budować tą wartość właśnie i odpowiadać na pytania.
Jasne. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie pytania.
Tak wygląda temat awaryjności, ok, dzięki.
Mhm.
Natomiast właśnie co z pomocą stroną techniczną firmy Panasonic?
Słuchaj, jeżeli, bo tak naprawdę może przeanalizujmy taki prawdziwy przypadek. Zgłasza się do Ciebie inwestor, panie Dawidzie, coś nie działa, tak? Pompa.
Mhm.
Nie pracuje, jest zimno w domu. Twoim zadaniem jest udać się do klienta i zacząć diagnozę tego urządzenia, ale jednocześnie będąc już na miejscu, jeżeli masz z czymś problem, masz pewne wątpliwości, możesz je zawsze z, ze mną skonsultować. Ja jako ta osoba wsparcia regionalnego chętnie pomogę Ci, żeby, żeby jak najlepiej, jak najszybciej też ten problem e, rozwiązać.
No bo jesteś jeszcze ty, to z tobą to właśnie się kontaktuję. Jest jeszcze Dawid ze Śląska, bo jesteśmy na Śląsku, więc Dawid.
Mhm, tak jest. E,
Jest jeszcze cały sztab właśnie ludzi.
tak naprawdę jeżeli chodzi o, o każde województwo, to, to jest dedykowana osoba takiego pierwszego kontaktu, czyli w tym przypadku ja. Są osoby z serwisu, które no niejako zajmują się wysyłką tych części i taką diagnostyką już trudniejszych przypadków. Natomiast no, nie można powiedzieć, że zostajesz bez, bez wsparcia. To jest jedna kwestia. Druga sprawa, w przypadku gdyby okazało się, że brakuje Ci jakiegoś elementu, jakiejś części, no to mamy też magazyn tutaj regionalny, a jeżeli chodzi o województwo śląskie, to taki magazyn znajduje się w Bytomiu.
Mhm, okej.
Więc tutaj tak naprawdę pewien, pewien magazyn części jest już gotowy, tych najbardziej, najczęściej popularnych, tych, tych, które się używa najczęściej.
Gdzie one czekają sobie na magazynie.
Na, na, czekają dokładnie, czekają na, czekają na ciebie, nie mają co robić, bo jak wiesz, awaryjność jest. W każdym razie, jeżeli okazałoby się, że tam czegoś nie ma, któregoś konkretnego elementu, na przykład czegoś niestandardowego, jak obudowy, który jest, no jakby nie było wielkogabarytem,
Okej.
to te części możemy ściągnąć sobie z magazynu europejskiego w Niemczech czy z, czy z Włoch.
Mhm, dobra, co z pomocą zdalną?
Bo rozumiem, że bo między nami to też działa. Właśnie ta pomoc zdalna, telefon albo ten smart cloud.
Mhm. Smart Cloud. Tak naprawdę Smart Cloud to on ma, wiesz, dwie strony. Stronę kliencką i stronę tego instalatora. Ja uważam, że to jest bardzo duży dodatek, zwłaszcza dla Ciebie jako instalatora, ponieważ to, co powiedziałeś, w sposób zdalny możemy sobie zdiagnozować to urządzenie. Ty przy współpracy z, z nami, z firmą Panasonic, możesz wysłać I D, możesz wskazać mi ten, tą konkretne urządzenie, ja sobie je znajdę w systemie i przeanalizuję jej pracę. Więc tak naprawdę dla Ciebie i dla klienta ten, ta reakcja, ten, to rozwiązanie problemu jest zdecydowanie przyspieszone. Dlaczego? Bo nie jedziesz już do, do przypadku na zasadzie coś się stało, nie wiem co, tylko jedziesz konkretnie, ja Ci mówię, Dawid, w mojej opinii brakuje czynnika, jest jakaś nieszczelność, idźmy tym tropem.
Tak. Mhm.
Więc zabierasz dokładny sprzęt, możesz ocenić czasowo, ile Ci ta naprawa zajmie, więc to wszystko wydaje mi się, no ma zdecydowanie ręce i nogi.
W tym momencie jeszcze wspomnę naszym widzom, że stworzyliśmy już filmik właśnie jak konfigurować Smart Clouda, jak się nim obsługiwać, więc to umieścimy w linku poniżej.
Mhm. Tak, to jest ta strona kliencka, więc może tutaj zróbmy odnośnik.
Tak, jak najbardziej. No i właśnie ta, ten serwis cloud, gdzie właśnie też ja i później wy jako Panasonic macie też dostęp właśnie do konkretnej pompy. Według mnie to jest właśnie świetne rozwiązanie, dużo szybciej właśnie rozwiązujemy większość problemów.
Mhm.
I większość problemów tak naprawdę możemy zdalnie rozwiązać, bo większość problemów, jakie ja mam, no to właśnie takie, że rozwiązuję zdalnie, zmiana krzywej grzewczej.
No tak, to, to jest chyba najczęstszy telefon w zasadzie do inwestora, do klienta. Proszę pana, proszę pani, jest, w moim domu jest ciepło, jest zimno.
No właśnie.
Krzywa grzewcza, no trzeba ją dostosować, tak? Ona raz dobrana do budynku, jeżeli nie ma żadnych zmian strukturalnych, no ona będzie działała, więc, więc ten komfort cieplny będzie zapewniony, ale te początki wiadomo, gdzieś tam trzeba to dostosować.
Byliśmy w środku w kotłowni, zobaczymy teraz jednostkę zewnętrzną oraz zapytajmy się, jak to jest z tym Panasoniciem, bo przeważnie Panasonic jest kojarzony z aparatami, A G D, czymś takim.
Telewizory.
No właśnie, a jak to jest, że pompy ciepła?
Słuchaj, no to jest takie trochę mylne podejście, bo tak naprawdę firma Panasonic, jeżeli chodzi o doświadczenie w chłodnictwie, ma siedem, ponad siedemdziesięcioletnie. Same klimatyzatory to były początki. Natomiast pompy ciepła też już od wielu lat. Na rynku europejskim od roku dwa tysiące dziesiątego, więc to jest spore doświadczenie. Wydaje mi się, że takim mocnym argumentem, który przedstawi, czy może przekonać klienta końcowego, jest to, że sprężarki w naszych pompach ciepła są również produkowane przez Panasonic. Jak dobrze wiesz, sprężarka to jest jedno z najważniejszych elementów układu termodynamicznego.
Mhm. No silnik, no właśnie jak w porównaniu do auta, nie?
Tak naprawdę silnik, coś, coś co ciągnie całą tą jednostkę.
No. Tak.
Oczywiście cały know-how, e, sterowanie i tak dalej, to jest coś, co tworzy jedną spójną całość. E, no ale jeżeli te podstawowe komponenty są dobrej jakości, no to tak naprawdę zadanie jest ułatwione.
Mhm. W takim razie, co jeszcze jest właśnie z Panasonica, Panasonicowe? Bo sprężarka to jest ok.
Mhm, mhm.
Coś jeszcze?
Wiesz co, ja uważam, że coś bardzo ważnego, y, to jest płyta, czy właściwie automatyka. Ona y, jest produkowana między innymi w Pilźnie y, i ona w całości też jest produkowana przez firmę, y, przez firmę Panasonic. Mm, no, elektryka to jest taki, powiedziałbym, bardzo wrażliwy element całej instalacji. Tutaj mamy też gwarancję tej, tej jakości, więc, mm, więc o tym warto na pewno wspomnieć.
Mhm.
E, Coś, o czym też przekonałeś się na pewno nie raz, to jest pompka obiegowa. Pompka obiegowa w, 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 naszych, w naszych pompach ciepła jest bardzo wydajna. Więc tak naprawdę można ją podłączyć nawet bezpośrednio do, do obiegu grzewczego.
Mhm. I też zakres obrotów jest dosyć spory tam, nie?
Tak jest, tak jest.
No właśnie.
Przy tym wszystkim jest bardzo, bardzo ekonomiczne, czyli ona tej energii elektrycznej nie pobiera relatywnie dużo w stosunku do tego, ile ona jest w stanie zaoferować.
Super. Dzięki Ci, Szymonie.
Dzięki, Dawid.
Do zobaczenia następnym razem. Was natomiast zapraszam, pod filmem znajduje się link, gdzie możecie otrzymać bezpłatną wycenę. Zapraszam Was, subskrybujcie kanał, zostawiajcie komentarze. Odpowiemy na nie razem z Szymonem i przedstawimy właśnie naszą ofertę.